Hej, cześć wszystkim. Z tej strony Plastuch. Witam was serdecznie w ostatnim odcinku z gry Portal. Doszliśmy z Piotrem, że tak powiem, idzie za długo. Także nie będziemy was już męczyć tym, ale Piotr wpadł na zajebisty pomysł z nową serią. Możesz się zabić i pochwalić się, co wymyśliłeś. Może do tego dojdzie.
Mam zajebistą ochotę pograć w Wormsy, tylko nie takie nowe, chujowe, tylko stare.
Te stare, nie? World Party na przykład.
Armageddon albo World Party, no.
Dokładnie tak. I myślę, że to życzenie raczej będzie spełnione. Czyli co? Tutaj, tak?
Pierdalaj się tutaj masz już, no.
No to jolo.
Aha, ja wlazłem w tą jebaną, wiesz.
Z tyłu.
No, wybacz.
Hop. Ufam ci, nie wiem gdzie krzywe portale są.
Czekaj, poprawię.
No. O stary, ale incepcja.
Ja muszę na tabie patrzeć. Kurwa!
Ten wyłączasz, żółty wyłączasz, nie czerwony. O, o!
A, pojebało mi się.
Mhm, dobra. I teraz...
Aha, bo ty... Ale czekaj, jak żółty?
Bo żółty, żebym w czerwony mógł wpaść na dole, nie? Czyli żółty wyłączasz, czyli który był u góry.
A, bo ty spadasz, a nie lecisz do góry. Przecież kurwa dopiero po pół roku grania w Portal się ogarnąłem, jak to działa.
Tak.
Ja pierdolę. Dobrze, nie gramy. O, schodki zrobiłeś.
Mhm. O, dzień dobry. Czekaj, stańmy razem. Timer się odpalił.
Tu leci ten. Masz księżyc?
Czekaj, na 3-4 dawaj. Guzik, guzik, guzik. Aha, hehe, kolego. Kostka spada do wody, nie wiem jak ją złapać.
Gdzie spada? Czekaj.
Stąd spada do wody.
Aha, tutaj będziesz musiał przelecieć. Oj, oj, oj.
Tylko jak? Ja nie wrócę do ciebie.
Czekaj, Maciuś.
A ktoś tu mu... Ty, czekaj, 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 czekaj. Poczekaj, tu się da wyjść. No patrz, jestem debil. Halo, dzień dobry. Jest...
Czekaj, Maciuś, słabo myślę, bo jestem po meczu i trochę jestem przemęczony.
<laughs> Przeszedłem na drugą stronę przecież.
A, tu jesteś, kurwa.
<laughs> No patrz. Elo.
O kurwa.
O ja pierdolę.
No. Czekaj.
O ja pierdolę, Maciek. Może skończymy...
Czekaj, znowu jestem chomikiem. Dawaj, dawaj, będę chomikiem. Odpal to.
O ja pierdolę.
Mhm. Mogę tu używać portali, ale to jest takie... Poczekaj. Jestem tu u góry. Nic mi to nie dało. Ty! Mam pomysł. Weź mi otwórz wyjście z powrotem. I poczekaj. A, dobra, nie, nieważne. Nie, nie wyjdę stąd. Nie, nie wyjdę stąd. Ty, a my nie musimy najpierw tej kostki zrobić, żeby móc w ogóle cokolwiek dalej robić? W sensie, wiesz o co, ten twój pomysł z łapaniem w locie to nie jest głupi pomysł.
Nie no kurwa, Maciek. No czekaj, kliknijmy, zobaczymy, co się stanie. No, 3, 4.
No kostka spada. Raz.
Aha, czy musimy... O ja pierdolę.
Tak, co robi kwadrat? Masz u siebie kwadrat?
Mam X-a, co robi X?
Coś uruchamiasz. Poczekaj, stój na X-ie. Ja idę się przejść. No, zejdź z X-a. Nic nie widzę. Wejdź na X-a. Nie, nie widzę nic.
Czekaj Maciek, trzeba troszkę zerknąć.
Ale tu mam następną kostkę. Dobra, nieważne. Tu jest kostka. Tu można kostkę zdobyć. Olejmy ją na razie. Bo ta twoja, ta tutaj to jest za trudna chyba.
No też jestem zdania, że ją należy olać.
Patrz. Tu, jak klikniesz to...
Wiem, spada, widziałem to.
Tak, tylko musimy uruchomić to. Aha, tylko że moment. Jedyny laser, który my mamy...
Nie, tu jest laser. Tu, widzisz?
Okej, dobra, zmienia to postać rzeczy. Wejdź mnie z powrotem.
Pierdalaj się Maciek do środka. <laughs>
No dobra, tylko że jesteś w stanie wyłączyć mi tą pole? No bo wiesz, dobra. O, jest okej. Teraz wejdź na przycisk z laserem. Jestem idiotą. Wyłącz tą barierę jeszcze raz.
No.
Wyłącz tą barierę. Mhm. Wchodzę sobie do portalu. Teraz na przycisk z laserem. Zajebiście. Mam przejście dalej. Idę dalej. Dasz radę tą barierę wyłączyć? Albo poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Chyba nie.
Dobra, poczekaj. Laser.
O, o! Wyłączyłem barierę, ej.
No dobra, tylko że ja nie wyjdę stąd teraz. Bo patrz, włącz laser, widzisz? Tylko że ja nie wyjdę stąd.
Jak to nie?
No na tabie se kliknij.
Widzę, no.
Nie przejdę przez to, bo mi się wyłączy portal. A... Aha. A jakby nie, tej naprzeciwko mnie nie jesteś w stanie wyłączyć?
Czekaj, idę zobaczyć na inne przyciski, te, które są wcześniej.
Dobra. W sumie to nie jest głupi pomysł.
Coś się stało?
Nic. Drugi spróbuj po twojej stronie. Też nic. Ty, a czekaj, jeszcze raz, gwiazdkę. Z mojej strony była gwiazdka, czy u ciebie gwiazdka była? O kurwa, nie wyjdę tędy. A wyłącz mi to jeszcze raz. Pozwól mi wyjść. To jest laser, który co spowodował? Nie wiem.
A chyba spadnięcie tego.
Masz kwadrat i X-a tylko tam masz.
Tak, laser spowodował, że to spadło.
A. Dobra, wróć do mnie. Pozwól mi wyjść, bo nie chcę psuć tego. Któreś się Któreś... O, dokładnie. Kurwa, zepsułem. Dobra, już nieważne. Dobra, to skoro już nieważne... Ty, to po... Aha. Tak, tak. No bo myk polega na tym, że ja muszę postawić tu portal i muszę... Ty, a weź wyłącz, bo wyłączyłeś tą barierę jakąś. Nie ten guzik. Nie ten. Nie ten.
To ty wyłączyłeś tą barierę. Laserem.
Tak?
No.
Aha. To zmienia postać rzeczy trochę. No bo ja potrzebuję... Wiesz, o co chodzi? Ty. Ty. Poczekaj. Aha, tylko że ja z tej perspektywy też nic nie zrobię. Bo tu mam jeszcze to, nie? Tylko że to jest do tamtego. Dobra, never mind. O kurde.
No i to potrzebujemy.
Tak, tak, tak. Tylko mamy jeden laser, który jest tylko i wyłącznie stąd.
Dobra, Maciej, może się zamieńmy, co? Bo ostatnio tak nie działało.
No, dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Chodź, no zapraszam.
Mhm. I to jest tak. Musisz najpierw wydostać się...
Zaczekaj, Maciek san.
Mam falę, mam trójkąt i mam gwiazdkę.
Dobra. Wyłącz mi tą barierę.
Trójkąt.
Ta.
Trójkąt to jest laser.
Tylko to jest laser.
Falka to jest ta.
Prawa skrajna, no.
Dokładnie tak.
Dobra. Teraz stań na tej.
I żebyś se mógł otworzyć przejście, to musi być laser. Mhm. I teraz, i to jest gwiazdka, to co tu widzisz. Ja ci to wyłączę.
Nie, włącz Maciek z powrotem, włącz.
Proszę. No ja cię na tabie obserwuję, co?
O kurwa.
No mówiłem.
Nie, bo mi się trochę pojebało. Jedna rzecz mi się pojebała. Ten portal tu musi zostać.
No i co ci on da? Nic ci nie da.
Chwila, miałem jeden pomysł, który przez chwilę wyparował.
Nie możesz przejść przez te niebieskie, bo ci się... Nie mam po... Kurde. Żeśmy Mhm.
Dobra, jeszcze raz. Restart.
Restart, dobra.
Okej, wyłącz tą. Czyli prawa skrajna.
Prawa skrajna, bardzo proszę. I środkowa.
Laser.
Mhm. Masz przejście. Teraz czerwony portal pasuje, żebyś sobie go przerzucił.
Czekaj, Maciuś, bo miałem taki pojebany pomysł, tylko zastanawiam się, gdzie ja muszę strzelić, żeby to wyszło.
A jakbym ja ci jakimś cudem... Aha, nie, bo ja... Ty, ale poczekaj. Poczekaj teraz.
Dobra, dobra, Maćku, nie?
Stój.
Maciuś?
No. Co ci...
Wyłącz to.
No.
Kur! A nie, czekaj.
<laughs> No.
Bo ja jestem tu. Czyli ja muszę sobie strzelić teraz czerwonym.
Ale... Mindfuck okropny. No dawaj czerwony, no.
Dobra, przeszedłem. Strzela! O, ja pierdolę.
Ale laser. No.
A dobra, nie muszę zostawiać teraz. A go miałem tu strzelić. Kurwa.
No to strzel go tam.
Nie mogę, bo już teraz nie wyjdę.
Żółtym strzelisz.
Ale nie, bo ja wtedy nie będę mógł do niego wejść.
Aha, no to wejdź przez żółty portal. Trochę cię pobije, ale wejdź.
Ale co, ja nie chciałem tutaj być.
Aha, <laughs> hehe, dobra, nevermind, okej. Chyba że...
Zaczekaj, Maćku, to wymaga...
A czy mam jeszcze plan, mam jeszcze taki pomysł.
A i to się wyłączyło w jakiś sposób. Pochodź o przyciskach.
No właśnie, to się nie wyłącza.
To się wyłączyło, ja widziałem na własne oczy, to się wyłącza.
To się nie wyłącza.
I wyłączyło się, wróć. O, jest, wyłączone.
No.
Laser.
Laser, laser. No dobra. Co się włączyło? Bo ja nie widzę, żeby się coś zmieniło.
Tu coś.
Ty, ta bariera się wyłączyła, stary.
No to Maciek, wyłącz tą barierę.
Aha, jak laser wyłączę. Patrz.
Kurwa, nie wyłączyłeś, to musimy od nowa.
Kurwa. Dobra, to jeszcze raz. Się przyglądam.
Sorry, ale kaszel, kurwa, źle mi wpadła jagoda i...
Nie, spoko, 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 spoko.
Dobra, no to ja sobie tu wpierdalam od razu.
Mhm.
Go laser.
Cyk.
No.
Wyżej. Dokładnie.
Teraz tą. I gwiazdka, gwiazdka.
Proszę.
Ale zostaw gwiazdkę odpaloną jeszcze.
Laser.
Kurwa, Maciuś!
Nie laser? Dobra, jest.
Nie, gwiazdkę.
Dobra, jest to... Okej, ty mną steruj w takim razie.
Dobra, teraz Maciek, odpal laser.
Laser. Proszę.
Jak już, okej.
Przechodzisz.
Teraz gwiazdka.
Mhm. Nie schodzę.
Laser.
Laser?
Czekaj, nie, stop! Teraz laser.
Mhm, dokładnie. I teraz tu. Wyżej. Możesz przejść. I teraz dajesz tutaj, na tym tym. Zajebiście, żeś to rozegrał. A ja idę po przycisk i po kostkę. Zajebiście, Piotr. Naprawdę zajebiście. Tylko teraz musisz se wrócić.
Nie, to musisz mi otworzyć tylko, ja nie drzwi tu.
No w sumie racja. Chociaż to spektakularne byłoby, gdybyś się zabił.
Znaczy chciałem nawet, ale stwierdziłem, chuj, nie będę już zwiększał ilości śmierci na tym odcinku.
<laughs>
Już przed odcinkiem się wyjebałem z 15 razy.
U ciebie powstał most.
I teraz go trzeba zabrać i Maciusiu strzelić tu.
I kosteczka na raz, dwa, trzy.
I zapraszam.
Nie, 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 kosteczka na raz, dwa, trzy. Pamiętasz?
No.
No to ty tu zostajesz, a ja wracam do siebie i klikam przycisk. Dawaj. Zjeżdża. O kurwa.
Ty, jest problem.
Tej bariery się nie da jakoś wyłączyć? Aha, Maciek, ja wiem, co się dzieje. Chodź, patrz, musimy puścić kostkę tu i barierę wyłączyć. Bariera się wyłącza za pomocą tych przycisków naraz.
Tak?
No tak mi się wydaje. Idź przez drugą stronę i stań na kwadracie. Tak.
Dobra, dobra, klikaj.
I przycisk.
Nie. Czemu ginie?
Bo dwie poleciały.
A, dobra, okej. Zajebiście.
Tak mi się wydawało, że to wyłącza barierę, kurwa.
Zajebiście. Jest i most. Ty, to jest dalej, to nie jest koniec. Nie, poczekaj.
Tego nie było.
Tak, nie było tego. Ja pierdolę.
O kurwa. I pyk, i pyk. Coś odpaliłem.
Dobra, jestem tu też.
Maciuś, musisz odpalić tamto.
A nie, tu też mam przycisk.
O kurwa.
Tu też mam przycisk u siebie.
Tu jest przycisk jeszcze. Stop, Maćku.
Ty, poczekaj, bo to jest...
Kurwa.
Co ty odpaliłeś? Co tam jeszcze potrzeba? Bo tam coś jest jeszcze.
Nie widzę tego, co to jest.
Nie ma symbolu?
Nie, to jest to. Czyli tu są kwadrat i X.
To jest ten przycisk. Nie, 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 masz po kropkach iść, patrz. Ten przycisk.
No, kliknij go, kliknij go, kliknij, kliknij.
No i... No nie, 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 patrz. Tam masz...
A nie, kwadrat i X potrzebujemy, czyli tu musimy być...
Tam jest przycisk, patrz, tam jest przycisk.
Tak, no wiem.
Trzy musimy jednocześnie odpalić. Ten musimy odpalić. O ja pierdolę.
No ale to nie problem, patrz. I teraz ty, Maćku, odpal ten. Maciuś, tamten.
Okej. Odpaliłem.
Kostka powinna wypaść.
Nie wypadnie, bo jeszcze tu muszę wcisnąć.
A, czyli takie... Aha, to... Nie wiem, czy... A, ja go nie wcisnę.
Nie, Dobra, wciskaj spamuj cały czas swoim przyciskiem, ja się muszę po prostu wyrobić. O kurwa, zjebałem, jeszcze raz. Chociaż nie, miałem czasu, dobra, spamuj cały czas. Wcisłem. Jest kostka, jest kostka.
Spadła? To trzeba położyć, dobra. To ja tu zostałem na razie, bo nie wiadomo, czy coś się nie przyda.
Dobra. Nie wiem, kółko na przykład? Położyłem na kółku, stało się coś?
Kółko?
Aha, jeszcze falkę potrzebujemy, patrz, tu jest, widzisz?
No, nie wiem, co z falką. Chyba tamten.
Ty, dobra, teraz twój, ten przycisk i ten przycisk.
A nie. No.
Naraz, w tym samym czasie.
Dobra, próbuję.
Ten tu.
A, tylko jak my się mamy tam dostać? Aha, w ten sposób.
Aha. Nie, myślę, że dostaniemy się tam w inny sposób.
Dobra, okej. Masz pomysł? Nie, za mała prędkość na to. Wiem, o co ci chodzi, ale za mała prędkość.
No.
To jest ta katapulta, to jest chyba jedyna opcja. No, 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 dawaj. I teraz skacz tam. Z tej szyby. Zajebiście.
Parkour, kurwa, parkour!
Spadła piłka.
Zniszczyła się, spada druga, dobra. Trzecia chyba też, dobra, spada piłka. Teraz jak się tam dostać? Aha, tymi jebanymi, wiesz.
Czym?
To podnieś nas do góry. Tu musi spaść piłka.
Aha, czekaj, tu jest jakiś kwadrat. Stoję na kwadracie, stało się coś?
A przełóż to, może stąd, tutaj.
Aha. Tak, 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 patrz teraz.
No, a jest.
Zapraszam do góry.
O nie, siat klatka.
Siatka? Ale możesz tu przyjść, patrz, patrz.
No, a czekaj, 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 czekaj. O, nie widziałem tego, dobra.
No.
Mam piłkę, rzucę ci piłkę.
Dawaj piłę.
Czekaj, może trafię, a nie trafię.
Nie trafisz.
I pyk!
Mam kostkę, ale chcę piłkę. Mam piłkę.
I teraz kostkę stąd tu.
I teraz kółko, kostkę tu. Ja jadę na górę.
I wrój, wsiu do góry.
Dawaj na dół i chodź do góry.
A, kurwa.
O stary, tu jest jeszcze więcej tego.
No nie pierdol.
No poważnie.
A pierdolę, pojebało kogoś.
<laughs> A czyli pan... Poczekaj, czekaj, czekaj.
Nie wiem czy...
Ty, a my nie musimy naszego staffu przywieźć na górę?
Kostki i kulkę. Chyba kostkę na... Nie, jedno...
Ale nie, my tego nie przywieziemy, bo dzięki temu portal wsysa.
Maćku, a stań tam.
Gdzie? A weź zejdź. No i jak chcesz to zrobić? Ty! Złapiesz to? Zajebiście.
Koniec chyba. Jak to jest?
Nie no.
Tak, koniec.
Jest. Dobra, wyszło. Ale fajne to było.
Kurwa, niezły poziom.
<laughs> Mega to było. Dobra, to nic. Ja nazywam się Plastuch, z Piotrem Robotem kończymy serię Portal 2 z panem Frankiem. Mamy nadzieję, że się wam podobało i co? O tych Wormsach będziemy myśleć na poważnie, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No kurwa, ja bym zagrał nawet poza odcinkiem. Wykurwiłbym z bazuki komuś pod wiatr. Mm.
Nie no, od razu na odcinkach lecimy i o, i z Iwoną jeszcze weźmiemy. Chuj.
Kurwa, właśnie, Iwona, jestem ja, ty, Iwona. Może być nawet więcej graczy, ale najlepiej czterech, na czterech albo sześciu.
No, i to byłoby coś. Dobra.
No i tak sobie, wiesz, zajebać takie wormsy i zobacz, ile one kosztują w ogóle.
A nie wiem, nie wiem, ale to już
One są tanie jak barszcz, one kosztują grosze, 7 zł, no.
dowiecie się na odcinkach. Trzymajcie się. Cześć.
Remaster jest za 40 zł. O kurwa, to wolę.